Wystawiłeś fakturę z błędnymi danymi nabywcy? Sprawdź, w jaki sposób dokonać korekty. Przy wystawianiu faktur nie trudno o różnego rodzaju błędy i pomyłki, dlatego niezbędna jest znajomość zasad, jakimi się należy kierować w takich przypadkach. Odpowiemy sobie na pytanie, w jaki sposób skorygować błędne dane nabywcy na wystawionej fakturze. Często posługujemy się pojęciem błędne dane nabywcy, ale jak się głębiej zastanowić, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, co należy pod tym sformułowaniem rozumieć. Najczęściej rozumiemy, że chodzi o pomyłkę w nazwie nabywcy, kiedy zostaje wpisane błędne imię lub nazwisko, lub kiedy mamy do czynienia z tak zwaną literówką, czy też w adresie odbiorcy lub w numerze identyfikacji podatkowej N I P. Jednak kluczowa pozostaje kwestia oceny, czy jest to błąd możliwy do skorygowania poprzez wystawienie noty korygującej. Czy może powinna być już wystawiona korekta faktury? Przepisy odnoszą się wprost do sytuacji korekty błędnych danych nabywcy notą korygującą. Jeżeli wystąpi pomyłka w danych identyfikacyjnych nabywcy typu błąd w imieniu, nazwisku, nazwie firmy, adresie czy też numerze N I P, to możemy wystawić notę korygującą. Zgodnie z ustawą nota korygująca jest przygotowywana przez nabywcę i przesyłana do akceptacji odbiorcy. Sprawa wydaje się oczywista, gdyby nie pewne ale. Mianowicie rodzi się pytanie, czy taki sposób postępowania będzie właściwy, jeżeli wszystkie dane zamieszczone na wystawionej fakturze są błędne, kiedy po prostu faktura została wystawiona na inny podmiot. Sprawdźmy, jakie jest podejście organów podatkowych do tego typu przypadków. Problematyczna staje się sytuacja, kiedy faktura zostanie wystawiona na zupełnie innego odbiorcę, właśnie przez pomyłkę. I tutaj mogą wystąpić dwie sytuacje. Pierwsza sytuacja, kiedy faktura została wystawiona z błędnymi danymi nabywcy, ale transakcja handlowa została zrealizowana. I druga sytuacja, kiedy faktura została wystawiona z błędnymi danymi nabywcy, ale do transakcji handlowej nie doszło, a fakturę otrzymał podmiot, który nie był stroną sprzedaży i została ona wystawiona dla przedsiębiorcy, który nie uczestniczył w tej transakcji. Pojawił się zatem konkretny problem, potrzebna jest więc korekta faktury w przypadku przeprowadzenia transakcji handlowej. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej zajmuje jasne stanowisko, z którego wynika, że przez wystawienie noty korygującej nie można zmienić podmiotu umowy sprzedaży. W uzasadnieniu czytamy, że w przypadku, gdy błędne są wszystkie dane nabywcy towaru lub usługi wskazane na fakturze, nie jest dopuszczalne jej korygowanie przez nabywcę notą korygującą. Jedynym sposobem naprawienia tego typu błędu jest wystawienie faktury korygującej przez sprzedawcę.
Zupełnie odmienne powinno być postępowanie, jeżeli transakcja handlowa nie doszła do skutku, a podmiot otrzymał fakturę na przykład na dostawę towarów. W takim przypadku faktura w ogóle nie powinna trafić do odbiorcy. I tutaj warto posłużyć się przykładem. Weźmy pod uwagę sytuację, kiedy pod jednym adresem prowadzona jest działalność gospodarcza dwóch różnych firm. Przykładowo jest to spółka cywilna i spółka z o o. Dostawa towarów miała miejsce do spółki cywilnej, a faktura została wystawiona na spółkę z o o. Otóż w takim przypadku jedynym wyjściem jest wystawienie faktury korygującej do zera w oparciu o ustawę o podatku vat. W sytuacji, gdy czynność nie została dokonana i wszystkie pozycje na fakturze uległy zmianie, należy je skorygować, a faktura powinna być wystawiona na podmiot, na rzecz którego rzeczywiście dokonano sprzedaży. Dotarliśmy już do końca tego materiału. Subskrybujcie nasz kanał i dajcie znać w komentarzu, jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej. Do zobaczenia!
IFIRMA. Bezpieczna, kompleksowa księgowość.